Zapraszam Was dziś na spacer po ogrodzie botanicznym znajdującym się w Monachium. Dzisiaj będzie część zewnętrzna, a za jakiś czas pojawią się rośliny wewnętrzne, czyli zajdziemy sobie też również do szklarni. Ale żeby film nie był zbyt długi, to dzisiaj tylko ta część. Ogród został założony w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Mieści się on na ponad dwudziestu jeden hektarach. Ceny nie są zbyt wygórowane, bo jeśli chcemy wejść do części zewnętrznej i wewnętrznej, to cena za bilet jest około pięć pięćdziesiąt euro, przynajmniej na dzień dzisiejszy, czyli mówię o roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Ogród jest również podzielony na sektory i tutaj znajdujemy się w tym pierwszym sektorze, w którym możemy właśnie znaleźć takie nasze przydomowe rośliny. Czyli jeśli na przykład zabieramy dzieciaki ze sobą, to bardzo fajnie można im pokazać, co u nas w ogródkach rośnie, kwitnie, co możemy zasadzić na polach, łąkach, tam gdzieś nawet chyba widziałam wysiane kukurydze. Oczywiście one jeszcze nie wzeszły, ale były. E, możemy też pokazać, em, dzieciakom, które rośliny są zaliczane do tych leczniczych, bo też jest i taka strefa, więc bardzo fajnie, przejrzyście jest to podzielone. Tu widzimy taki domek, gdzie od czasu do czasu prawdopodobnie są prowadzone jakieś wykłady dla studentów, bo czytałam troszeczkę o tym ogrodzie i właśnie mają to też w swoim, swoim takim impresjum, że można właśnie, że studenci biorą czynny udział w powstawaniu też tego ogrodu, więc bardzo ciekawa sprawa. No jak widzicie, wiosna jeszcze nie ruszyła tak do końca, gdzieniegdzie widać jeszcze ziemię, ale myślę, że za jakiś czas wybiorę się ponownie w, już w pełni takim rozkwitu tych wszystkich roślin, czyli myślę, że koło lata. Jest naprawdę tam bardzo przyjemnie, można nawet zakupić sobie roczną kartę i nie jest to jakiś wygórowany koszt, bo chyba tylko czterdzieści osiem euro, a jeśli mieszkacie w centrum miasta, to myślę, że to jest bardzo fajna odskocznia właśnie zajść sobie do takiego ogrodu, gdzie jest naprawdę tam śpiewają ptaki, jest cicho i przyjemnie, jest dużo ławeczek, w których można sobie odpocząć. Nawet znajduje się tam kafejka, w której, do której można zajść, wypić sobie kawę czy lampkę wina, zjeść kawałek ciasta. No bardzo przyjemnie jest. Jak widzicie, próbuję tutaj pokazać Wam niektóre rośliny, które już wyrosły, zaciekawiły mnie. Patrzcie, już nawet są, e, konwalie ogrodowe, takie, które naprawdę <laughs> możemy u siebie w ogródku znaleźć, czy w lesie. Więc jest bardzo fajnie to strefowo podzielone. No niestety mi się nie udało tak tego wszystkiego ująć, bo ten film trwałby ponad godzinę. Więc jest troszeczkę chaotyczny, ale mam nadzieję, że mimo wszystko i tak Wam się spodoba. Nawet, y, są takie strefy górskie, gdzie, mm, jest taka, przejdziemy do tego za chwilę, tam będzie taka fajna góra właśnie, na której znajdziemy rośliny, które się tam znajdują, więc mnie to bardzo zachwyciło. Jest też tam dużo gatunków, e, Jest taki utworzona strefa właśnie dla pszczół i innych zwierzątek, które, e, które przylatują tam zbierać pyłki, więc też bardzo ciekawe. Tutaj na przykład mamy czosnki, czosnki, e, małe orchidarium i już widać palmy, więc część rzeczy już jest poodkrywana, widać, że rośliny będą pomału ruszać, więc jest na co już popatrzeć, ale latem to naprawdę musi być piękna sprawa. To jest chyba, tak mi się wydaje, jeśli się mylę, to możecie mnie poprawić. Wydaje mi się, że tam właśnie jest gunera. No, ta roślina mnie zachwyciła. Ono wygląda cudownie, tak powiem Wam, jak troszeczkę jak z kosmosu. Piękne kolory ma. No niesamowicie to wygląda, a jeszcze się do końca, tak naprawdę jeszcze się nie rozwinęła, a już zapiera dech w piersi. Więc tu nawet jest taki mały, malutki taki biotop, w którym na pewno latem mm, będzie można zobaczyć inne, czy lilie morskie, lilie mo- <laughs> morskie, jejku, lilie wodne, tataraki. No naprawdę bardzo fajnie jest to skonstruowane. Tutaj mamy troszeczkę krzewów, no musiałam Wam je pokazać, bo takie kolorowe. Jest nawet ogród z piwoniami, ale niestety nie było co pokazać, bo jak wspominałam, jest dosyć u nas w tym roku chłodno i te piwonie jeszcze się nie rozwinęły, więc też nie było na co patrzeć, a było mnóstwo różnych gatunków. Więc tu pomału będziemy wychodzić z takiego ogrodu właśnie, który jest taki leczniczo-domowy, przydomowy, gdzie możemy wszystko znaleźć, to co powiedzmy u nas rośnie w naszych okręgach. A tutaj patrzcie, tu już widać pierwsze pap- paprocie i wchodzimy na taki jakby tele, teren mokradeł, więc fajnie to wygląda. Wiem, że gdzieś jeszcze, o, tu jest alejka rododendronów, no pięknie to wygląda. Um, Gdzieś dalej jeszcze będą azalie. No bajka po prostu, bajka. Mnie zachwyciły te alejki z tymi paprociami. Uważam, że to bardzo taki, wiecie, no tak, taki tajemniczy las robi pośród tych sosen i innych drzew. Każde drzewo praktycznie ma swoją plakietkę, jest opisane, więc jest to też właśnie, jest to bardzo pomocne, jeśli chcielibyśmy poznać dokładną nazwę tego drzewa, więc naprawdę ciekawie jest to zrobione. Nazwy i tabliczki wiszą praktycznie na każdej roślinie. Co prawda czasem ciężko jest to znaleźć. O, jest moja gunera, ginera. Pięknie to wygląda. Nawet zauważyłam, że wydaje mi się, że to takie brązowe z tyłu, ja zaraz tam podejdę i zobaczymy to bardziej z bliska. Wydaje mi się, że to jest jakiś owoc lub kwiat. Bardzo ciekawie to wygląda. Zainteresowało mnie to. Jeśli wiecie dokładnie, jak obchodzić się z taką rośliną, to dajcie mi znać. I tu kolejny taki tajemniczy ogród. No niesamowite to robi wrażenie. Te alejki poukrywane, więc Jest tu w takim jakby troszeczkę zacienionym miejscu, gdzie na pewno latem można fajnie sobie odetchnąć i naprawdę zażyć takiego troszeczkę spokoju w tym lesie, takie zacisze. Patrzcie, tam są ławeczki, tu jakieś kwitnące drzewa. Oczywiście ja nie zagłębiałam się w wszystkie nazwy, bo chciałam po prostu zwiedzić. O, no piękne, no te paprocie tutaj robią piękne wrażenie. No sorry, jeśli ja się powtarzam i wow, ochy, achy, ale słuchajcie, ja wyciszyłam głos i teraz go dogrywam i dalej jestem pod wrażeniem, nawet oglądając ten film. Naprawdę bardzo mi się spodobały. Ja lubię chodzić po ogrodach botanicznych, ale ten naprawdę zrobił na mnie fajne wrażenie, bo jest dużo ciekawych ścieżek, takich zakamarków i mam wrażenie, że nie do każdego miejsca też doszliśmy, więc tu kolejne kwitnące rododendrony. No cudowna jest ta alejka, te kamyki do tego. Całe to połączenie robi naprawdę fajne wrażenie. Więc można się wyciszyć w tym miejscu. Nawet bym powiedziała, że <laughs> jestem skłonna sama kupić sobie tą kartę, bo latem na pewno, latem jak i jesienią, no bo to wiadomo, zmieniają się kolory, barwy, co też jest super mm, piękne. Można odkrywać za każdym razem, o każdej porze ten las, jeśli tak można nazwać, na nowo. Tu nam po boku mamy po prawej stronie mały strumyczek, widzieliśmy nawet bambusy. Ponownie paprocie, które dopiero zaczynają się roz-, rozwijać, zrobiły na mnie ogromne wrażenie, ale to ja już mówiłam, ale i tak to powtórzę. No czyż nie są piękne? Tu znowu jakiś rododendron, tu kolejne bambusy, no niesamowita rzecz dla mnie, może ja przeżywam to też z tego względu tak mocno, że nie mam ogródka i tu ten fajny strumyczek. Nawet widziałam tutaj na górze czosnek niedźwiedzi, więc jeśli jesteście w okolicach Monachium, a lubicie właśnie ogrody botaniczne, to zachęcam Was do zwiedzenia tego miejsca, bo warto, naprawdę warto. Tutaj dalej się przejdziemy tą ścieżką. Piękny, no różowy rododendron, wow! <laughs> Niesamowite wrażenie robi. Więc, a jeszcze nie byliśmy w, w części wewnętrznej, no to tam dopiero poszalałam i piski były i <laughs> wszystko co możliwe, więc tych ścieżek tu jest naprawdę mnóstwo. Jest nawet o, kolejna kwitnąca roślina, no pięknie, no, no mamy początek maja, a tutaj już naprawdę można znaleźć parę ładnych drzewek, które już cieszą oczy swoimi kolorami.
Więc nawet było troszeczkę osób chętnych, zwiedzających. Jak wychodziliśmy, to już było dużo więcej. My byliśmy w dość wczesnych godzinach. Myślę, że koło jedenastej. Ogród ogólnie jest czynny od godziny dziewiątej i ostatnie osoby wpuszczają o godzinie siedemnastej trzydzieści. Oczywiście to się zmienia z porą roku, więc ogólnie jest otwarty do osiemnastej, ale ostatni zwiedzający mogą zajść do godziny osiemnastej. Tutaj mamy jeziorko, a po drugiej stronie tego takiego niby jeziorka, tego biotopu jest właśnie góra. Tutaj jeszcze znalazłam takie piękne czerwone rododendrony <laughs> z takim fajnym domkiem. Nawet mnie zachwyciły drewniane drzwi, więc wiecie. Ale czyż te kwiaty nie są piękne? I tu zaraz, o, patrzcie, jeszcze łabędzie są, które korzystają z ciszy tego poranka, <laughs> można powiedzieć. I zaraz będziemy przechodzić właśnie na tą górę, gdzie są rośliny alpejskie. Też bardzo fajnie ulokowane. Dużo skał. Ta góra nie była jakaś wielka, ale miała sporo ścieżek i naprawdę dużo roślin, które już pomału widać niegdzie, że są już jakieś kwiatki, pojawiają się. Jeśli to się rozrośnie latem, to po prostu musi robić naprawdę ogromne wrażenie. Tutaj chyba ma jakieś wrzosowiska. No wszystko, co możemy znaleźć w takim miejscu, w klimacie alpejskim, górskim, wysokogórskim. Nawet gdzieś tam dalej będzie taki strumyczek. Więc przejdźmy się pomalutku tymi ścieżkami. Jest ich tu dosyć sporo. Więc starałam się nagrywać nazwy, ale wybaczcie, chyba niezbyt mi to wyszło. Więc będziemy sobie po prostu tylko tak podziwiać z odległości wszystkie rośliny, które właśnie w maju zaczynają nam tu rosnąć. Tu sosenki. Więc na pewno z porą roku każdy, no wiadomo, jak to natura z porą roku zmienia się, więc myślę, że na jesień też warto taki ogród zwiedzić. Więc tu przejdziemy się cały czas, wchodzimy pod tą górkę, wchodzimy, wchodzimy, ona nie ma końca. I jak widzicie, w prawo jakaś ścieżka, w lewą stronę też. Każda roślina ma swoją etykietkę, więc no powiem Wam, że jest to dosyć fajnie dopracowane. I jeśli przyjdzie tu nawet jakaś wycieczka szkolna, no to można sobie spokojnie dużo, wie-, <laughs> dużo rzeczy się dowiedzieć. Wiem, że można też skorzystać z przewodnika. Tylko nie wiem, jak to jest z językiem, na pewno jest angielski i niemiecki. Nawet widziałam tam takich wolontariuszy, czyli takich młodych uczniów, którzy właśnie prowadzili takich, takie osoby, które były zainteresowane właśnie taką wycieczką.
Więc no piękne są te kwiaty. I tak wiecie, maj, a tu już tak ładnie i kolorowo się zaczyna robić, więc fajna pora roku na właśnie też zwiedzanie takiego ogrodu. Tutaj pomalutku będziemy dochodzić właśnie do tego strumyka. Taki o, rzut na całą tą górę. Tu z dołu widać to jeziorko, kolejne kwiaty. Można było się tak nieźle po tej górce pokręcić, bo to nie była jedyna ścieżka. O, patrzcie, tutaj jest taki fajny strumyczek. No, super przemyślana sprawa. Jeszcze jakieś drzewko nad nim i pomału będziemy schodzić z tej góry i kierować się w stronę... A tu jeszcze sobie obkręciłam się, żeby jeszcze popodziwiać te rośliny wszystkie. Będziemy właśnie schodzić sobie w stronę takiego jakby parku. I mamy ścieżkę właśnie przez ten park. Zaraz tu jeszcze po prawej stronie jest taki mały, mniejszy biotop, kolejny biotop. No właśnie znajdujemy się przy tym biotopie, tu są niezapominajki. No i udało mi się znaleźć piwo. Nie, patrzcie, jakie piękne mają pączki. Więc jak to się rozkwitnie, to dopiero jest pięknie. A tu znajdujemy się i patrzcie, nawet jakieś gęsi są. Wypoczywają sobie, jak widzicie, ławeczki. No bardzo przyjemnie, to jest tak bardziej parkowo. Nie szliśmy tym parkiem, bo byśmy doszli z powrotem z drugiej strony do wejścia, a chcieliśmy zobaczyć właśnie, to jest zamek w sumie, zamek z drugiej strony i tu się właśnie kierujemy już w stronę pomału wyjścia, ale no przy tym wyjściu lub wejściu, bo to jest i strona z drugiej strony, z jednej strony się wchodzi, z drugiej właśnie można wyjść, no tu to jest dopiero pięknie, słuchajcie. Więc myślę, że nie żałuję też, że przyszliśmy tą wiosenną porą, bo patrzcie, ile to jest tulipanów i one są tak pięknie, kolorystycznie posadzone. A jeśli chcielibyście mieć takie w ogrodzie, to też nie ma problemu, bo większość z tych odmian ma etykietki, więc można sobie przeczytać, spisać i spokojnie zakupić przez na pewno internet poszczególne odmiany. To też jest bardzo fajne, jeśli macie ogrody. Tutaj zaczynają też kwitnąć drzewa owocowe bodajże. Więc przejdziemy się tymi alejkami, które są cudowne. I tu po prawej stronie właśnie jest też wejście do szklarni, czyli do ogrodów wewnętrznych, ale ja tu się jeszcze skupiłam nad tymi pięknymi właśnie rozkwitającymi roślinami. No i kolorystycznie jest to cudownie zgrane. Naprawdę robi takie wrażenie wow. <laughs> Chciałoby się tam zostać dłużej, ale mnie goniło tam, żeby zobaczyć e, szklarnię, tak, ja jako taki roślinomaniak po prostu chciałam zajść też do tych szklarni. No i na pewno za jakiś czas pojawi się właśnie film ze szklarni.
I jeszcze widok na ten zamek, również jakiś strumyczek. Więc ja pomalutku będę się już Wami żegnać i zapraszam do następnej części, w której będą szklarnie.